Siema widzowie, odpaliłem sobie wszystkie moje mody z Minecrafta, jakie mam. Patrzcie, ile mam tutaj tych książek. Wiem, że możecie trochę nie widzieć, ale przepraszam. Ja to wszystko lepiej wywalę sobie do... Ja wiem, że ten inventory i ten i tak dalej, to są potrzebne rzeczy. Ale ja to sobie wywalę, no cóż. Rzeczy zwykłe sobie jeszcze zostawiam. I sorry, że naprawdę bardzo was przepraszam, że wy możecie tego wszystkiego, co ja tu robię, nie widzieć. Ale wiedzcie, naprawdę odpaliłem bardzo dużo dodatków. No patrzcie, no, nawet nie zaczęliśmy filmu, a tu, nawet, a tu już jakieś coś chodzi. Ja specjalnie sobie włączyłem Creative'a, żeby wam pokazać, co to wszystko tutaj zawiera. Sam jeszcze jednego nie przetestowałem dodatku, więc Echo Crystal jeszcze nigdy w życiu nie testowałem. Dobra, i zobaczcie zaraz, jak to będzie wyglądać. Dobra, jeszcze nie widzę nic nowego, co zostało dodane w tym, w tych wszystkich dodatkach. Będę mówił głośniej, bo mnie nie słychać. Czemu tu nic nie ma? Zaczyna się. Od tego momentu pierwsza rzecz, jaka tu jest, to Potion Potato Chair. O Jezu, co to jest? Ja nie wiem, nie. No ale ten, ten Tinker Constructor to już to kiedyś testowałem, fajny to ten modzik. Jejku. Ten film będzie trwał godzinę. Co to jest merchant? A, dobra, ten. Zobaczymy, jak szybko zobaczymy zmianę na naszym tutaj. Widzę pierwszą zmianę.
Dlaczego nie zabrała Jolanty?
To, to jest z fajnego moda.
Foszka.
Z Buff Bombsów. Widziałem tam tego Sniffer.
Miała foszka?
Dobra, będę mówił. Sniffera widziałem.
A nie pierwszy, nie ostatni raz.
Co to jest? Jajko! Co to jest za małe coś? Się to wygląda, co jest w skrzyni?
A to piwo wypiłaś?
Nic.
To była twoja kara?
Małe główienko. A nie, to jest smok. Przepraszam. Przepraszam wszystkich miłośników smoków.
Kopalnia wykonana z powodzeniem wejścia funkcji. Dobra, może niżej trochę zlecę. Szukamy zmian. Zaraz jeszcze zobaczymy Midport Village. No nie widać nic takiego. Dobra.
No nic się nie stało, ile was nie było.
Tu dużo jest rzeczy. Dużo bardzo hełmów. Te to ja znam, to, to wszystko z tamtego mojego moda. A to te wszystkie stencil table zaraz tu będą.
One się muszą dogadać, żeby razem jechać.
Tuber Kills. Czy coś. O Jezu, ja patrzę na to. Co to za smok był? To jest żywe. I to mi się podoba. Mogę coś do tego włożyć? Ale mogę na tym siedzieć. Szybkie. Kto czeka na Happy Ghasty? No, kto czeka na Happy Ghasty?
A lubicie moją babcię?
Dawajcie. Dwa smoki skrzywiałe. Dobra, idę do Netheru zobaczyć, czy coś w Netherze zmieniło się. Gdzie jest ten, no. Wezmę sobie dechy.
Dobra, niech gdzie jedzie, dziękuję.
Gdzie jest obsydian? No, ja co? O, tu jest, sorry. Kurde, co ja robię? A wy tak budujecie portale, czy całe z obsydianu? W sensie, jak jesteś na przetrwaniu, na survivalu. Bo ja tak z takich desek, żeby oszczędzić sobie.
Dobra, no ja zazdroszczę użytkownikom Javy, bo oni mają już Happy Ghasty. W snapshocie. No w Netherze... Co to? A. W Netherze jest tak samo, jak zawsze jest w Netherze. Myślałem, że coś zmienili. W sensie na tych modach, co sobie dodałem. Dobra, robimy sobie świat przetrwania chyba. Z tymi wszystkimi modami. I co ja tu chciałem wziąć? Tą książkę jedną. Echo Crystal Guide. Okej, dobra, nieważne. Dobra, po co ja odkładałem ten obsydian? Jestem głupi. Mm. Flinten, Flint and Steel. No, ze zmęczenia.
Szania, ale to są etapy. On za pół roku też będzie starszy i będzie inny.
Po prostu ze zmęczenia. Ja wiem, że wy macie to od tyłu, ale lustrzano w sensie brak. O, lapis lazuli. Ej, widzicie Glowing Squidy?
Jak się bawi.
Um, no dobra. Widzicie, to jest ten biom, co na początku był. Ten z tym smok smokiem. Czy coś. Mam kelpa. Aha, moje ulubione świnki. Wykluwaj się! Smok odłamek wykluł się. Użyj salmon. A ja nie mam żadnego salmon. How to use. Okej, exit. Już mi niepotrzebna ta książka.
Nowy kotek przyszedł. Siedemnasty.
Czy to rozwali psz- pszczeli ul? Ja mam czasami wielką ochotę rozwalić ten ul.
Jola, to ty spałaś wczoraj o dwudziestej trzeciej?
Dobra, więc już mogę skraftować mace.
Chodzisz wcześniej.
A, wszystko. Boję się. A no. No, wtedy no, builder. Ten, ten, no. Crafting station. Jest fajny. Nie, a z czego się robi te fasolki strzelające? No.
Udał wam się grill?
Out here of my own, collecting wooden sticks. I have a hunch I need a bundle, maybe five or six. Every stick I found, slow me down some more. Ty. A ty sprzedajesz te owocki, no. Weź, no ja nic nie mam. Dobra, zaraz znajdę schron. Co mnie... Skoro Steve ma dziesięć żyć, no to znaczy u mnie to jest Henry, nie? No bo ma skina. To znaczy, że w sensie, że tak dosłownie dziewięć żyć, tak jak człowiek ma jedno, to on ma dziewięć. Ej, tego i tak mi nie potrzebuję. Świetliki wróciły w końcu, wróciły znowu.
No nie każde dziecko się umie tak załatwić.
Świetliki, ja biorę was krzaczek. A czy jakby na przykład te świetliki z tego krzaczka się rozleciały i jakbym zabrał ten krzaczek, to one by zniknęły, czy dalej by sobie latały? I sorry, że nie było filmu, wrzucałem je na prywatnym. Dzisiaj właśnie wrzuciłem bardzo dużo i dzisiaj miał też być live, ale nikogo nie było, więc nie było live'a. Po co ja te lemony w ogóle zbieram, nie? I lawenda. Wiecie, co mnie najbardziej wkurza? Ściółka leśna z tych drzew. Zawsze jak się coś kopie, to to jest takie wkurzające. Ja sam robię zawsze osobny slot na to. Out here of my own, collecting wooden sticks.
No i co? I Hania poszła i zostawiała.
I've got a hunch I need. Nie no, ten debil mnie cały czas goni. Nie będę marnować fasolek na niego.
Małemu się podobało ognisko.
Dobra, to będzie teraz najgłupsze, co mogę zrobić. Wyjdę sobie z wody. Czekaj, nie! Nie, ale to też rośnie pod wodą? Ej, well, wezmę to sobie. W ogóle ja od zawsze chciałem, żeby dało się stać na łódkach. Tak jak na Happy Craftach. I się da! W końcu! A kiedyś to po prostu się zapadało.
A co ty masz na dłoni?
O, delfiny, szkoda, że nie pingwiny. A na kogo głosowaliście w Mob Vote? Bo ja na kraba. Ale pancernik oczywiście wygrał. Ja myślę, że to boty głosowały.
Te koraliki to są
I sorry, że w tych czasach mówię o głosowaniu na Mob Vote'a. Tego, w którym był pancernik, krab i pingwin. No ale no.
Okej. No to, to fajnie, no wzięliście dwie, to zrobiliście super.
W ogóle wiedzieliście, że łódkę się niszczy mieczem? Nie, że najszybciej, tylko tak normalnie, normalnie łódkę się niszczy mieczem. No ja wiem, że to, to znaczy no ten, no bo widzieliście, że jak na przykład siekierą wykopiecie ziemię, to wam o dwa razy bardziej zuży tą siekierę. No ja wiem, że się nie kopie mieczem ten, ale szybciej jest niż siekierą. A czemu jak się właśnie kopie ten łódkę siekierą, to wypada łódka, a nie drewno?
A dlaczego powiedz mi, dlaczego mi się pobujały blaszki?
No bo jakbyście uderzyli w prawdziwym życiu siekierą łódkę, no to by się rozwaliła. No.
To nie, to nie jest powód. To nie jest powód, bo tam jest bardzo dużo słońca.
Auki of Dobra,
Okej. Ale zobacz, ja, ale ja mam nową ziemię z nawozem.
I sobie zrobić takiego mini klacza. No widzicie? Widzieliście, jak mi szybko zużyło siekierę? Na tej łódce? Od razu, nie? Dwa walnięcia i proszę. Eee, za dużo modów czy co?
No ja, weź mi tego nie rób. Ale jaki wysoki.
Nie! No.
Ale to Heniu ma głupę nogi nie
Ej, to trawa, no nie pytajcie mnie na mojego skina, nieważne. Zbieraj kozierogi.
Ale.
Niełatwo jest zebrać kozierogi.
A kto to tam jest? Henryczek? Ale chlebus.
Coś tu przebiegało.
On cię leje. Co ty chcesz zabrać?
Otwieraj sklep!
Henryk, co ty chcesz zabrać? Telefon? Co chcesz tam zabrać?
trzydzieści jeden diamentów. Dobra, nie, proszę cię, nie proszę, nie patrzcie na mojego skina Baldiego.
Co ty chcesz zabrać? No co? No co? Co tam masz w łapce?
Nigdy więcej nie pozwolę mojemu koledze zmienić skina, bo teraz yy, straciłem mojego skina jedynego.
To jest moja mama. Moja mama. Nie widziałem, widział złota.
Kajtek, jeżeli to słyszysz, nie, nie zmieniam, nie zmieniasz skina. I obojętnie jakiego będziesz miał, nie zmieniasz, bo mi usunęło.
To było w dupie waszą może.
Co? Robimy klacza.
Spać.
Dobra, koniec dla klacza.
A masz ząbki? Henryczek?
No dobra.
Henio?
Ym,
Masz ząbki? Pokaż ząbki.
dokończymy tą serię.
Pokaż.